Siemka, witam w kolejnym odcinku z oceniania inwestycji oraz ekwipunków widzów. No i dzisiaj będzie sporo właśnie inwestycji skrzynkowych, więc sobie to wszystko poobczajamy. SkinsMonkey to strona do wymieniania i kupowania skinów. Można tu fajnie zarobić, szukając craftów, bo strona nie wlicza cen naklejek do wartości skina. Z moim kodem RAFIKOS możecie odebrać do pięciu dolarów bonusu przy wymianie i plus trzydzieści pięć procent do wpłaty. Zaczynamy od pierwszego ekwipunku. No i tutaj mamy głównie Renegadesów holo z R M R-a, więc to jest tak tanie, no i jest szansa, że to po prostu wzrośnie na tego Source'a dwójkę. A dalej mamy skrzynię ukąszenia węża. Jest ich no tutaj najwięcej. No i to jest na pewno fajny long termik, może nawet mid termik. Ta skrzynka sobie elegancko będzie rosła i na pewno jest to spoko sprawa. Więc tak się prezentuje pierwszy ekwipuneczek. Skromnie, ale pewnie widz zaczyna i myślę, że spoko nawet to, wy-, wy-, to jest wybrane. Dobra, lecimy dalej. I tutaj już na samym starcie mamy dość nietypowo, bo jest sto siedemdziesiąt trzy five sevenów test płomienia, a dalej mamy też five seven Makrela. No i nie wiem, kminiłem, że może jakieś kontrakty. Teraz tak sobie myślę, że też może pod Source'a dwójkę to jest kupione. Nie mam pojęcia, jak to wygląda. Być może, no tutaj to jest takie metaliczne, więc w sumie jest jakaś szansa, że to pod światło może działać. Tak samo w sumie jak ten par-, pancerny rdzeń, więc może to jest coś z tym związane. No i dobra, dalej mamy skrzyneczki, ukąszenia węża, tak jak przy ostatnim ekwipunku, więc bardzo przyjemnie, jest ich troszkę. Dalej jakieś pojedyncze Antwerpy, teraz skrzynie załamania, więc no dzisiejszy odcinek będzie naprawdę skrzynkowy, jest ich dwieście pięćdziesiąt. Dalej Danger Zone, e, Antwerp i pojemniczki. Dalej mamy klacze i skrzynię rewolweru, jeszcze tam jakiś pojedynczy horyzont. Myślę, że naprawdę zajebi-, fajnie to jest wybrane, te skrzyneczki. Tutaj jeszcze jakieś pojedyncze operacji, dobra. Ale no fajnie są wybrane te raczej tańsze, y, które mają naprawdę fajne perspektywy. Tutaj też no rewolwerek trochę droższy, ale ma fajne kostki, więc to wszystko będzie sobie elegancko, stabilnie rosło. Znaczy no teraz może jeszcze spaść, ale potem już po, po prawda promocji to powinno już po prostu elegancko sobie rosnąć i, i, no i te ceny powinny być fajne na tym, więc na pewno tutaj z tych dwóch koła będzie dużo więcej. Lecimy dalej. E, knur jajcaty. <laughs> Dobra, mamy R M R-ki na początek, papierki. Mamy jakiś Antwerpik. O, co my tu mamy? Skrzyduchy. Załamania, ukąszenia węża. To są na pewno takie, które dość często się przewijają ogólnie w ekwipunkach. Mamy Danger Zone, więc myślę, że naprawdę spoko. Też fajna skrzynka. Też no tutaj myślę, że każda skrzynka da wam zarobić. Nie? Są lepsze, są gorsze, ale to wiecie, jak ktoś kupił na przykład jakąś konkretną, no to wiecie, nie będę mówił, a ta będzie lepsza, nie? Bo każda na pewno sobie wzrośnie. Raczej mogę powiedzieć, w które ja bym przynajmniej nie inwestował. O, na przykład w skrzyni, od, skrzyni odrzutu, ale to jest możliwość, że po prostu, e, widzowi dropła czy coś takiego. E, te po prostu giganowe, nie jak rewolucji właśnie odrzutu, mm, raczej bym w nie nie wchodził. Dobra, mamy też jakieś vanguardziki. Co my tu jeszcze jakieś skinki, tam? Się zaczynają agencik. Dobra. I mamy też więcej vanguardów, a na końcu jakieś skinki, czyli tam mamy Daryla, Mamy Legion Anubisa, ale tutaj widzę, że skinków tutaj nie ma tak dużo. O, jeszcze jakiś Tylu złoty z R M R-ów, więc ciekawie. E, tutaj tych skinków nie ma dużo, jest po prostu fajnie poinwestowane. No, prawie cały ekwipunek inwestycyjny, więc bardzo przyjemnie. No i w skrzyneczki, więc tak jak ostatnio, to po prostu będzie sobie elegancko rosło. Jeszcze no, jakieś kapsułki jeszcze, trochę też ich było, więc to elegancko sobie po prostu będzie pikować w górę. No i przechodzimy do ostatniego ekwipunku. Tutaj pięć stron tylko, więc dobra. No ale tak, na początek mamy skrzynuchy, gammy, mm, chromy, więc te, z których fajne kostki lecą. Jakiś wangardzik pojedynczy, dalej chromy, feniksy, więc te trochę z wyższej półki cenowej. Widzę, że tutaj zestawy pamiątkowe odebrane. Mm, mamy skrzynię rękawic, breakoutów. O, w ogóle kolega mi się dzisiaj chwalił, że, e, jak posprzedawał ich chyba trzysta za trzydzieści groszy, e, i ten cieszył się, cieszył się, bo gigapik cenowy był. No, <laughs> tak to właśnie jest. No i dobra, na końcu mamy, ok, czyli skinki po prostu tu są potężne. Mamy Falkiona. Kurczę, miałem tego Falkiona przez chwilę i przez to, że właśnie go miałem, to trochę mi się mm, znudził bardzo. Ale dobra, jest Falkionik, jest Asimov, M cztery i A W P też. No i łańcuch znaków. I tutaj jeszcze jakaś krew w wodzie. To jest aż tyle warte, co? dwieście dwadzieścia ziko? W sumie aż tak mi się nie podoba ten S S G. Okej, jakieś tutaj krawciki, niestety się zepsuła stronka. Mm, ale to raczej nie będzie, nie są to nie wiadomo jak. O właśnie dwadzieścia ziko, ale w sumie fajnie pasują, na pewno te dwa czerwone. No i dzięki za dzisiaj, dzięki też, że oglądacie tą serię. To jest dość przyjemne, bo mogę sobie usiąść i po prostu, wiecie, pogadać, więc nagrywa się to szybko i przyjemnie. Jeśli macie ekwipunki, to możecie wysyłać na Discordzie. Dzięki za dziś i do następnego, cześć!